Witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcineczku. Dzisiaj miks za 55 zł i co? Już naprawdę ostatni raz owocowa eksplozja. Zobaczymy. Tak mówię, ostatni, ostatni raz. Nie, ale na razie nic w niej nie miałem i jak tutaj nic nie będzie, to po prostu sobie ją odpuszczam. Drapię ją, bo jest ładna, no podoba mi się, ale <laughs> wygranych jeszcze w niej nie miałem. Do tego dokupiłem starożytny skarb, rubiny, szafiry i jeszcze mam ekstra linię za 10 zł. No i czas na milion za 20. No zobaczymy, 55 zł wkładu. Zaczynamy od tej owocowej eksplozji. Numerek 22, no Madziu. Trzymaj kciuki, żeby ten numerek tutaj był szczęśliwy. Pozdrawiam oczywiście Madziu, Ciebie. Alicja w krainie zakupów. Mam dwa takie numerki, więc znaczy dwie zdrapki z tym numerkiem, więc zobaczymy. Co? Dobra, drapiemy, szukamy tych owocowych linii. Oby ten numerek był dla mnie szczęśliwy. Szukamy tak karambo i arbuz. Arbuz i karambo. Dobra. Arbuz i karambo. Następnie awokado i winogrono. Awokado, awokado. Wszystkie owoce się pojawiają, więc fajnie. Nic nie ma pustych przelotów. No ale z wygranymi ciężko. Cytryna i truskawka. Truskawka i cytryna. Dobra. Banany i gruszka. Niech się pojawi chociażby te 5 złotych. To jest tragedia, tyle ją drapać, tyle zdrapek i nic. I nic. Dobra, banany, gruszka chyba zdrapane. Następnie jest figa i kiwi.
Dobra, o, na dole jest dużo tych kiwi. Ananasa no nie dali, tak to by była linia. Może dadzą jeszcze. Może się pojawi ananas. Dobra, idziemy dalej. Mamy wiśnie i brzoskwinie. Wiśnia, wiśnia, brzoskwinia. Mamy brzoskwinię jeszcze tutaj, tutaj jeszcze wisieńka jedna. I jedna brzoskwinia i chyba to wszystko. Nie, jeszcze jedna brzoskwinia. I co ostatnie, melon i kokos. I chyba znowu pusto będzie, bo coś mi się to nie kojarzą, te symbole. No to już oficjalnie powiem, że nie kupuję tej zdrapki. To już jest pewne. Pusto. Dokładnie nie, już jej nie będzie u mnie. Oficjalnie już mówię. Kończę z tą zdrapką. A w sumie czekałem na nią, bo byłem ciekawy, jak ona się spisze, jak będzie wyglądała. No ale dno niestety. Starożytny skarb, numerek 17. Tutaj szukamy trzech identycznych symboli w danych grach. Tutaj jest skrzynia na początku, dzban. O, dzban po raz drugi. Łuk. A nie ma. Mamy Kleopatrę. Skrzynia, papirus, hełm, skrzynia. No skrzyni już nie będzie. Dokładnie, bo tutaj była w pierwszej grze. Hełm, w trzeciej grze hełm, mumia, statek, statek, ach i sfinks, faraon, mumia, winogrono, papirus i wielbłąd. Gra kolejna hełm, palma, faraon, sfinks i ibis. No, nie zapowiada się niestety. Kleopatra, faraon, piramida, wielbłąd i słońce. I ostatnia gra winogrono, Kleopatra, papirus. No nic nie będzie. Piramida i winogrono. No szkoda. A w bonusie ile? Ciekawości 20 zł. Też pusto. To może szafiry rubiny coś dadzą z numerem o 13. Szukamy sztabek złota, kufer, też nam skrzynia w sumie. Skrzynia mnoży wygraną razy 2. No i oczywiście wygrywające liczby, a są nimi 48, 19, 53, 55 i 21. Ok.
A jest 59, 57, 26, 51, 56, 44, 28, 47, 43, 31, 27, nie zapowiada się też 41, 17, 54, 37, no i ostatni rządek 58, 34, 16, 35 i 23. No co to z tymi zdrapkami? Dobra, tutaj są różne kontrolne Y, G. Dobra, ekstra linie na koniec. Teraz za 20 zł z numerem 8. Czas na milion. Szukamy klipsu, worek, worek mnoż wygraną razy 2, no i safe mnoż wygraną razy 5. Zobaczymy. Jest klucz, trefl, cytryna, dzwonek, ananas, pik, diamenty, śliwka, zegar, kwiat, kawa, okulary, awokado, karta, gwiazda, podkowa, arbuz, wiśnie, winogrono, karo, kier, korona, biedronka, perła i kłódka. No, kolejny pustak. Dobra. I co z numerem teraz 22 ekstra linie. No, może tutaj Madziu ten numerek będzie szczęśliwszy. Leżak i ptak. Taki leżak. Tak, i leżak. Dobra, no leżaka nie ma. Ani jednego leżaka. Słoń i sakwa. Mamy sakwę. Na końcu dwie sakwy. Dobra. Parasol i dzwonek. Parasol, dzwonek. Ani tego, ani tego. Pięknie. Moneta, klapki.
Klapki już są, monety też. Moneta, klapki. Dobra. Następnie kwiat i księżyc. Kwiat. Jest kwiatek. Jest. Słońce, lody. Słońce, lody. Dobra. Krab i balony. Może coś tutaj będzie. Krab i balony. Dobra, następnie cytryna, kości. Cytryna jest. Tu lody jeszcze były. Kości. Kości, dobra, więcej nic nie widzę. Piłka, łódź. Piłka, łódź. Dobra. Zbliżamy się do końca. Tutaj nie ma linii. Biedronka, arbuz. Nie ma żadnej wygranej. No to odpada nam diament. O, jeszcze tutaj było ten. Piłka. Biedronka, arbuz. Dobra. Czapka, rower. Motyl też już nam odpada. O, niestety coraz to mniej możliwości. Korona też już nie liczę. Czapka i rower. No, diament już ostatecznie odpada. Klucz, wiatrak.
Pojedyncze symbole tak zostają. Klucz, wiatrak, no korona też nie. I co, podkowa i gwiazda. No, pusto. Piękny odcinek. W ogóle nie kojarzę tych symboli. Dobra, mamy niestety pusto. Wszystko niestety puste było. No niestety lotto w formie. Nie wiem, może jakąś przerwę <laughs> trzeba zrobić, bo to za dużo tego. Niestety 55 zł pusto. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Dzięki wielkie za oglądanie. Cześć.